Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż do śmierci. Moi drodzy, witam się z wami na rodzinnych wakacjach, które, powiem Wam szczerze, zmieniłam troszeczkę ich koncepcję, ponieważ w ostatnim odcinku mieliśmy taki trochę rodzinny harmider i zastanawiałam się, czy nie zrobić czegoś troszeczkę bardziej spokojnego. Więc pomyślałam, że Kira razem ze swoją byłą żoną May, czyli jednym słowem dwie babcie, zabiorą wnuczka i odciążą swoją córkę, młode małżeństwo po prostu, żeby pobyli ze sobą chociaż troszkę sam na sam. Zabierzemy naszego wnuczka na wakacje na Tartosę. Tak, mamy bardzo blisko na plażę, zajmujemy malutki, przeuroczy domek i spędzimy tutaj czas tylko z naszym wnuczkiem, ponieważ Ren postanowił, że on nigdzie ze starymi ludźmi się nie wybiera, a tym bardziej w połączeniu razem z czterolatkiem, który, uwaga, ma lekki sen, cudownie, błogosławieństwo na wakacjach. Dziecko z lekkim snem, tak. Monty śpi jak zając. Małe dzieci z tym dziwactwem mają skłonność do tego, by budzić się znienacka. Jeśli nadal, nadal czują się zmęczone, należy je wtedy ponownie ułożyć do snu. No i tak to wygląda. Słuchajcie, dziewczyny śpią osobno. Ten domek jest przeuroczy. Ściągnęłam go z TSR-a. Wrzucę Wam linka do tego domu, bo jest po prostu cudny. Nie ma tutaj żadnych modów. Więc zajmujemy taką oto przeuroczą posiadłość tutaj na górze z widokiem na publiczną plażę. May, no póki co przynajmniej, śpi tutaj. Mały Monty śpi tutaj z drugą babcią. Ja chciałam je położyć tutaj razem, ale no niestety May stwierdziła, że no nie wypada, nie? Więc przyjmijmy, że Kira jej zaproponowała, słuchaj, no możemy spać w jednym łóżku, to bardzo duże łóżko, tak? Ale May tu uniosła się honorem, stwierdziła, że nie, ona się prześpi tutaj w tej kanciapie takiej dla dzieciaków. Tu ten pokój, ta główna sypialnia ma w ogóle osobne wejście, ale nie jest to <laughs> najlepsze pomieszczenie w tym domu, ponieważ trzeba zapierdzielać kawał drogi, żeby iść zrobić siku. Sypialnia, Boże, <laughs> łazienka jest na górze. Słuchajcie, ale zapowiada się dziś przepiękna pogoda, no i Monty postanowił, że on wstanie. Zachowuj się przyjaźnie wobec May. Czy ty idziesz obudzić? Nie, on pomyślał o May. Więc ja myślę, że ciocię May, ciocię, Boże, babcię.
Ja wiem, ona tak młodo wygląda, że gdzie jej do babci. No i będzie dreptał. Matko, drzwi niezablokowane, dziecko będzie biegło tutaj tędy. No to lecimy, oficjalnie budzimy babcię. Mam nadzieję, że May się trochę wyspała. Tak, nie, ona się bardzo wyspała. Ty jesteś głodny, więc w sumie przydałoby się, żeby babcia coś ci tutaj przygotowała. Co my tutaj w ogóle mamy? Mamy krzesełko, krzesełko zagłady. Jedzenie proszę. Co my możemy mu tutaj podać? Daj jedzenie Montiemu. Czy ja coś tu mam dodatkowego? Wow, to jedzenie jest po prostu porażające. Niech będzie kanapka z serem i szynką. Podajmy małemu kanapeczkę. Niech się naje. On zdecydowanie będzie dzisiaj potrzebował jakiejś drzemeczki. Ty chcesz się zachowywać przyjaźnie wobec babci. A Kira, okej, Kira mogłaby już wstać, nasza babcia. I korzystając z tego, że druga babcia <laughs> się zajmuje Montim, opuśćmy tu ściany i weźmy sobie, pośpiewajmy sobie pod prysznicem. Co my tu mamy? Zachowuj się przyjaźnie wobec May. Patrz w chmury z Emilią Howell. Nie znamy tej pani. Nie no, na pewno ją znamy. <laughs> Nie, świruję. Znamy ją, znamy. Tylko nie wiem, co to za kobieta. Nie pamiętam jej za bardzo. Co by chciała May za to? Iść pobiegać i zdobyć awans. Dziewczyno, masz wakacje. Pomyślałabyś po prostu o tym, żeby się jakoś odprężyć. Czy my tu mamy grilla? Chyba nie mamy tu grilla. Tak się zastanawiam, czy Kira mogłaby coś pogrillować. Chociaż ona chyba woli bardziej tradycyjne gotowanie, a nie grillowanie. Ale z grillem też sobie dobrze radzimy. Tak się zastanawiam, kurczę, powiem Wam, że brakuje mi czegoś takiego, bo to łóżeczko turystyczne jest całkiem spoko, ale fajne by było coś mniejszego. Nie jestem pewna, czy ja przypadkiem nie mam gdzieś z modów takiego kocyka dla toddlerów.
Parsagop Rabe? <laughs> Varnoi.
Wtedy mały mógłby się zdrzemnąć na plaży. To by było całkiem spoko. O matko, bolące plecy. Dobra, my już tu się ogarniamy. Zjedzmy sobie szybkie śniadanie. My tu coś mamy już. Ja nam tu coś przygotowałam, więc weź resztki. Zostaw małego. Okej, Monty robi siku i zaraz chyba uderzamy na plażę. Szkoda, że najprawdopodobniej Monty jako toddler nie będzie mógł, wiecie, tutaj skorzystać z żadnych lodów, słodkości i tak dalej. No to jest wielka szkoda, bo fajne to by było pójść z babciami na lody, to by było coś. Okej, młoda, więc ty <laughs> no nie miałaś w co się ubrać, w fartuch.
Dziewczyno, nie masz tu ładniejszych stroi, serio. Aha, dobra, bo ja klikam nie tą simką, co trzeba. Dziewczyno, no przebierz się, zmień strój, gorąca pogoda. Coś tu nawet nowego chyba Kirze dodałam. Na pewno dałam jej całą masę nowych strojów kąpielowych. Dobra, weźmy sobie ten strój i posprzątajmy to wszystko. I co? Młody już tutaj kończy korzystanie z... <laughs> Chciałam powiedzieć kuwety, matko. Brakuje ci zabawy, zaraz się będziesz bawił, skarbie. Skończ korzystać z nocniczka, a my sobie już odpoczniemy na miejscu, na plaży. Zawijamy się. Cała nasza plażowa miejscówka jest gotowa do zabawy. Oj, ktoś tu chyba jest zmęczony. Dobrze, dobrze, May, ty się odpręż. Nam chyba wystarczy tego opalania <laughs> Kirą, bo Kira tu łapie każde promienie słońca, jakie tylko może. Wiecie, Kira, ona ma w sumie wyrąbane, ile ma lat, chodzi sobie w stroju dwuczęściowym, bo tak chce, dlaczego nie? Moim zdaniem ma dobrą sylwetkę, tym bardziej na swój wiek, to już w ogóle świetnie się prezentuje. Z kolei May widzę, że, no widzę, tak ją poubierałam. Wydaje mi się, że ona ma już pewne kompleksy związane ze swoim wiekiem i stara się troszeczkę bardziej pozakrywać, to raz, a dwa, że jednak dba o to, żeby nie przebywać za bardzo na tym słońcu, a jeśli już tak, no to przynajmniej filtr 50 na grubo, no na nosie tutaj specjalnie jej <laughs> zrobiłam grubą warstwę kremu, chociaż teraz kremy z filtrami są tak rewelacyjne, że no to już nie jest taka, wiecie, tłusta mazia, jak kiedyś, naprawdę fajna sprawa.
Gamerish Brihe.
O proszę, no i my się teraz młodym zajmujemy, no i świetnie, dołącz do zabawy lalkami.
The Fruit. Wixinia. Zerguni Swarspa.
Pobawimy się trochę z małym, bo mu brakowało zabawy, więc podbijemy mu troszeczkę uwagi.
Zamonis Arrow. Oh, Nisoda.
Chociaż zabawy ma już prawie na maksa. Świetnie, ale zaraz go tutaj położymy na kocyku, żeby się zdrzemnął. Przyda mu się jakaś malutka drzemeczka. No ale on jest słodki, ten nasz Monty.
Shloaf.
No babcia też się tutaj rozczula nad swoim wnuczkiem.
Bobsini Bora.
Przeuroczy czas spędzony na plaży.
Uba Kumflibodaba.
Widać, że to ewidentnie jest plaża poza sezonem, bo bardzo mało tutaj turystów w tej Tartosie.
Bonkaro Sambisi. Clem. Baribi.
Bardzo mało.
Dumse Kamana.
No i jak tam, Monty? Dobrze się bawisz?
Torque Fashoshi.
Dobrze. Więc chyba babcia cię tu...
Veniza.
Czy ja mogę go... Wspólna drzemka? Nie, mogę wspólną drzemkę mieć z naszą byłą małżonką. Ale dobra.
Una Narconex.
Skarbie, ty zostaw to, zostaw babcię i weź się zdrzemnij po prostu tutaj.
<laughs> Benarla Duroy. Ablish. Fumu. Watso.
Dobrze?
Watso.
No. W międzyczasie my sobie wypoczywamy naszą May.
A Kira może niech tutaj sobie popływa gdzieś przy brzegu. Czy my możemy tu pływać?
Brashu.
Tak, możemy. Pływaj rekreacyjnie. No, idealnie po prostu, idealnie. Chociaż mogłabym ich troszeczkę inaczej tu ustawić, ale May czuwa, widać. Zobaczyła tylko, że Kira poszła do wody i się obudziła na sekundkę. A mały sobie tu leży. Ojoj, ale on jest słodki. Będę musiała dużo fajnych fotek porobić z tym, bo no przeurocze te wakacje, przeurocze. I teraz wiecie, w takim klimacie wakacyjnym to już w ogóle. Kira, ty sobie tu pływasz, skarbie. Utracono poziom sławy? Ach, no trudno. Ta woda też jest po prostu idealna, błękitna, idealna pogoda. Wszystko nam się tutaj udaje. Wiecie, wieczorem możemy sobie zamówić jakąś pokojówkę. Pokojówkę, Boże, co ja gadam, patrzyłam na to, dlaczego ona jest spięta. Możemy jakąś osobę do opieki nad Montim zaprosić na chwilkę. Nic tu nie mogę mu na razie robić, no to nic. To weź sobie może po prostu, weź się zdrzemnij. Tak, kogoś do opieki na godzinkę zamówimy lub dwie i może pójdziemy sobie na jakiś spacer albo jakąś kolację do restauracji. Chociaż nawet nie wiem, czy coś tutaj jest na tej naszej Tartosie. Ciekawa jestem, bo tak patrzę. Tu mogłybyśmy kupić kwiaty.
Zerb. Derka.
A tu mamy słodkości. No, brakuje mi jakiejś takiej lodziarni.
Ibsa Bibdo.
Tutaj mamy jeszcze knajpę z jedzeniem, ale no i tutaj już plac zabaw. Lubię Tartosę, fajna jest, ale mogłoby być tu troszeczkę więcej miejsc do robienia czegoś. No dobrze, więc mamy takie leniwe popołudnie, <laughs> dosłownie. I chyba zaraz pobawimy się troszeczkę w wodzie. No i obudził się nasz mały chuligan, który jest smutny, smutna panda. Element ubioru, czy ktokolwiek widział wesołą pandę? <laughs> Co? Matko, jak ona szybko przy nim usiadła. Kircia, co ty odwalasz? Kircia, co ty robisz? Weź ty, czy ty możesz w ogóle tego Aha, był smutną pandą, już jest wesołą pandą chyba. No, lawinowy chichot, podziwianie kogoś, kto czuje się szczęśliwy. Radość, którą emanuje ktoś mu bliski, budzi w Simie o imieniu Monty chęć do zabawy. No, czyli po prostu widzi, że Kira, babcia, <laughs> jest szczęśliwa. Nie zwracajcie uwagi na niego. I to sprawia, że on też jest szczęśliwy. Dobrze, świetnie. Słuchajcie, widzę, że May jest głodna i może ona by skoczyła coś tutaj kupić do tej małej knajpki.
A my w międzyczasie może... Czy my możemy sobie... Czy ty możesz tutaj pobrodzić? Podejdź. Jak głęboko mogę podejść, żeby się pobawić? Dzieciaki mogą się bawić w wodzie, ale widzę, że to jest podejrzenie. O, okej, dobra, mamy tutaj baw się w wodzie. A babcia go będzie obserwowała. Myślę, że zaraz do niego podejdziemy. Dobra, my tutaj w międzyczasie wyspaliśmy się. Gdzie ty lecisz, dziewczyno? A, dobra, ty lecisz za nim. Okej, okej, okej. Czyli jednak oglądaj go. No i super, świetnie. Monty idzie się kąpać. A babcia May idzie kupić coś do jedzenia. Monty w tej wodzie jest taki uroczy, że aż mi się przypominają pierwsze wakacje Kiry nad morzem z rodzicami. Oj, oj, oj. A i patrzcie, co mamy! Odkryto dziwactwo, uwielbia wodę. Boże, Kira, ty byś tu naprawdę podeszła, co? Podejdź tu do tego dziecka. Monty nie wiedzieć czemu ma bzika na punkcie wody. Chyba po prostu tak dobrze zapamięta te swoje pierwsze wakacje nad wodą. Małe dzieci z takim dziwactwem będą częściej pluskać się w toaletach, prosić i kąpiel i podejmować inne działania związane z wodą. No to zrobiliśmy małego przyszłego surfera z tego Montiego. Dobrze, baw się tutaj. Babcia będzie z tobą rozmawiała. A my... Nie, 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 ty tego nie zjadaj. Ja bym chciała, żebyś po prostu to zostawiła. No i zje te bułeczki. <laughs> Chciałam, żeby zostawiła te bułeczki, schowała je do ekwipunku. Boże, tutaj przez ten budynek teraz będzie mi świrowało. Dobrze, więc babcia May jest najedzona, wszyscy są najedzeni, a my <laughs> bawimy się dalej w wodzie. No już powoli robi się popołudnie. Słońce bardzo, bardzo mocne, ale no patrzcie na to, no pogoda marzenie. Aż zazdroszczę im. <laughs> Niestety ja jeszcze muszę trochę poczekać na swój urlop. Wysłałam May, żeby sobie troszeczkę popływała, bo ona jeszcze nie korzystała tutaj z wody. Czy my czegoś specjalnego potrzebujemy? Nie, ty jesteś tak zadowolony i zaopiekowany. Co się stało? A, dobra, smutna panda. Dalej smutna panda. Może babcia niech cię przebierze, co? Saya Yoshida dzwoni. Boże. Duch. Okej, buduj razem rzeźbę z piasku jeszcze.
Widzę, że niby sad panda, ale chyba nie jest aż tak źle, no. Moi drodzy, myślę, że czas wracać już z plaży, zbliżać się powoli, powoli w stronę naszej kwatery. Jejku, serio? Ty będziesz mu tutaj czytała w wodzie? Młody! Głupia woda! Przebywanie w pobliżu wody. Fale zaraz dogonią Sima o imieniu Monty. One wprost uwielbiają zabawę w berka. No słodziaki, no.
Galpa Lanji.
O, babcia coś ci tutaj druga tłumaczy.
Yamuo. Nalpig.
Co wy tłumaczy? Ty jesteś znudzona!
Habini Dermid.
Otwarta przestrzeń. Co w tym takiego fajnego? May nie ma pojęcia. Nudy na pudy. Nie może się doczekać, aż wróci do domu. W sensie chyba do kwatery. Może za dużo piasku i tak dalej. Pójdziemy tam, na górę, do naszego pięknego domu i pokorzystamy trochę jeszcze z basenu po południu. Dobrze, zbliża się godzina 6, więc chyba pora już na kolację. May poszła się wykąpać, opłukać się trochę z soli, a mały korzysta z nocnika. Jedyne, czego się obawiam, to chyba to, że tutaj nie ma wanny. Tak, nie ma wanny. Więc jak my tego naszego malucha wykąpiemy tu? Chyba będę musiała zaraz tu wsadzić w trybie budowania, no bo nie ma innego sposobu. Albo weźmiemy go tutaj i zaraz go wykąpiemy. Babcia, ale w coś bardziej tutaj letniego. Zmień strój. Ja jej <laughs> pododawałam im stroje, a oni będą mi się tutaj ubierali w stroje codzienne.
Uh-huh.
Patrz, masz taką piękną sukienkę.
Unyab.
Coś tak pięknego ci tutaj dałam. Stylowego. O, a co ty tu masz wspomnienia? Okej, więc weź tutaj Montiego w oczekiwaniu na kolację. A Kira już tutaj, o tak, skończyła tego przepięknego pstrąga. Dlaczego ja ciągle do tego przodu wybijam? My tutaj mamy stół, tak. Więc tu sobie położymy jedzonko. Każdy będzie mógł się częstować i w międzyczasie jeszcze się odprężymy. A May tutaj już działa i bierze małego. Monty to jest zdecydowanie nie do zajechania z tą wodą. <laughs> Tak, on gdyby mógł, to by chyba siedział cały czas w wodzie. No oczywiście, czas na plusk. Przebywanie w basenie dla dzieci. Nikt nie jest bezpieczny, gdy Monty pluska się w basenie. No nie wątpię w to. Nie wątpię. Zachowuj się przyjaźnie wobec babci. Dobra, słuchaj, ale my sobie weźmiemy chyba porcję. Babcia cię już tutaj stąd wyciągnie.
Bo już prawie 20. Musi coś przekąsić i położymy go spać.
Benhe.
Kira <laughs> w międzyczasie się odpręża. No ale tak, ciężko się tutaj napracowała. No i kolejny ubrał się, ja nie wiem po co, w bluzę i spodnie, zamiast w krótki rękawek i spodenki. Ale dobra, no niech będzie. Monty, śmigaj. A ty gdzieś ty polazła? Sprzątnij. A dobra, bo tu syf. Okej, okej, no to sprzątnij, skarbie, sprzątnij. No dobrze, więc Monty śpi i póki co nie, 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 dziewczyno, dziewczyno, proszę, proszę, zjedz to, <laughs> częstuj się tym i porozmawiajcie może ze sobą, co? To by było całkiem fajne. Udziel porad dotyczących gotowania, a propos. Chciałabym coś, może jakiś kawał opowiemy. Opowiedz dowcip o profesorach, Boże, mówię procesorach, komputerowy dowcip, tak.
Snivara Watanini. Lamina Exine.
Widzę, że komuś smakuje bardzo pstrąg.
Shanawi.
Czy możemy w ogóle pochwalić kuchnię?
Progib Amoeba.
Bardzo bym chciała, ale chyba nie może.
Sarf Samzo.
Komplementy.
Quink. Quink.
Możemy pochwalić jej strój.
Abba. <laughs>
<laughs> W formie pochwal kuchnię.
Doba Harfin.
Yibs.
Okej, będą teraz się rozśmieszać. Pogawędka. Dziel się nastrojem związanym z wakacjami. Bardzo romantycznie się tutaj zrobiło.
Crimbo Chub.
Miła muzyczka, dobre jedzenie,
Tribna. Ah!
Enzo.
wykwintne. No sprzyja nam to. No Kira też nie ma tutaj żadnych pragnień związanych z May, niestety.
Krez Wong Borb. Kuzip. Huh?
Ale mamy tu A dobrze, bo to jest tulenie do snu małego dziecka. Komplementów nigdy dość. Czy Kira lubi komplementy? Jeśli tak wyskoczyło, to chyba lubi, co? My niestety nic w tym temacie nie zrobimy, ale miło by było... O, rozmawiaj o strukturze smaków. Patrz, no mogłabyś z nią porozmawiać na ten temat, coś miłego jej powiedzieć na temat tego jedzenia. Poprawić humor. Pomóż naprawić złe relacje. Raczej nie, bo bardziej chciałabym, żeby one po prostu między sobą miały dobre relacje, więc jednak sobie tutaj troszeczkę posiedzimy, widzę.
Benorf Nurks. Inja. Inja.
Okej.
Hispa.
Czy ja chcę słodką gadkę? A może i chcę.
Yafana?
Chociaż odrobinę. A może niech to wyjdzie ze strony Kiry?
Ah. Uh-huh.
O nie! O nie, czekajcie, szybko tylko coś zrobię.
Oh.
Flirtuj.
Uskam Limpima?
Pochwal wygląd.
Muchi Pichi?
Bo ja już widziałam, kto tam idzie.
Oh.
Kto z... Ej! A nie, położył się z powrotem spać. Jeszcze przed sekundą mam wrażenie, że był wybudzony. Czy mi się wydawało?
O, i ta jest teraz nakręcona. A May jednak mimo wszystko postanowiła pójść spać. Czy ona nie chce, wiecie, może ona nie chce za szybko teraz postępować. Chyba nie. No i zostawiła nas tutaj z tym pstrągiem w sosie, nie mam pojęcia, jak to się czyta, Meunier? Może? <laughs> Ach, no ale przynajmniej jesteśmy najedzeni. Ale no cóż, Kirze nie udało się tutaj osiągnąć niczego. A ja już się w tym momencie z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. Do następnego. Pa!